Star 25 to polski samochód o średniej ładowności produkowany w latach 1960-1971 w Starachowicach. Była też odmiana C25, która była ciągnikiem siodłowym, mogła wozić na przykład lawety. ZIL-130 to jest rosyjska ciężarówka, bohater polskiej budowy w czasach komunistycznych. Bardzo często był wykorzystywany przez firmę Transbud, która właśnie trudniła się budowaniem typowych polskich osiedli. Samochód najczęściej był właśnie w takich barwach biało-niebieskich. Największą wadą tejże ciężarówki jest przeogromne zużycie paliwa, a dochodzi ono nawet do 55 litrów na 100 km. Star 266 to jest bardzo popularna również dzisiaj ciężarówka, która jest wykorzystywana we wojsku, głównie we wojsku. Obecnie przeszły nawet modernizację, ale jest też popularne na przykład w straży pożarnej czy też w energetyce i ta żółta barwa akurat jest wykorzystywana w energetyce. Żubr to ciężarówka produkowana przez zakłady w Jelczu w latach 60. No i oczywiście jest to protoplasta kultowego Jelcza serii 300. Niestety nie była to udana konstrukcja, kierowcy narzekali głównie na silnik i tylny most, ale z czasem wprowadzano modernizację. A na załączonym obrazku widać już trochę nowszego Jelcza, jest to pierwsza generacja serii 400. Seria 400 jest produkowana po dziś dzień, tylko wygląda trochę inaczej, jest produkowana dla wojska. Ten zaś model jest bardzo popularny w straży pożarnej. Cały czas można w różnych remizach w Polsce go spotkać. A korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić na moją stronę internetową samochodywskali.pl. Mamy tutaj sklep, wiele produktów, wiele fajnych, ciekawych modeli, które możecie użyć, żeby zasilić Waszą kolekcję. Można zamówić konwersję, obejrzeć moje prace. Oj. Informacje na temat dostawy, o nas i przede wszystkim bardzo chciałbym Was zachęcić do skorzystania z bloga. Tutaj piszę przeróżne artykuły, na przykład skala w modelarstwie, co to jest i jak liczyć, zapowiedzi kolejnych numerów ciężarówek PRL ze zdjęciami. Myślę, że jest to bardzo ciekawy temat.
Wracamy do kolejnych ciężarówek. Tatra 148 była produkowana w latach 1972-1982, oczywiście w zakładach Tatry, które znajdowały się w Koprzywnicy. Wyprodukowano ponad 100 tysięcy egzemplarzy, z czego 3/4 z nich było wyeksportowane do ZSRR. Samochody te bardzo dobrze sprawdzały się w warunkach budowlanych. Można spotkać zabudowy na przykład jako gruszka, betoniarka, ale też dużo wylądowało właśnie do wojska, również do naszego LWP. Star 25 z zabudową betonomieszarka MSH2. Star 25 generalnie jest konstrukcją trochę nowszą, bo sam samochód pochodzi z 63 roku, ale zabudowa betonomieszarka MSH2 powstała już w 1957 roku. Mieszalnik został zabudowany na podwoziu wywrotki Star W21. Uważam, że ten model, tutaj nie chodzi o to, żeby pokazać Stara 25, ale właśnie tą kultową zabudowę, która była montowana między innymi również na brytyjskich ciężarówkach Bedford. Star 200 jest produkowany przez FSC Star od 76 roku do 94 roku XX wieku oczywiście. I jest to samochód, który jest nadal wykorzystywany m.in. w straży pożarnej, we wojsku cały czas, no i w milicji, w policji również był wykorzystywany. Co ciekawe, pojazdy te są teraz remontowane, takie generalne remonty są przeprowadzane przez takie firmy na przykład jak Autobox. No i jak tutaj czytamy na Wikipedii, wykonują największe firmy nawet 200 odbudów rocznie, a część z tych samochodów jest nawet eksportowane za granicę. Kras 256 to jest ukraińska ciężarówka, która była produkowana od 63 roku w Krzemieńczuku i ta końcówka B1, Kras 256 B1 weszła w funkcjonowanie właśnie w 76 roku i chodzi o to, że różni się głównie zastosowaniem dwuobwodowego układu hamulcowego. Ciężarówka była wykorzystywana przez likwidatorów do usuwania skutków awarii w Czarnobylu. Tatra 813 to czechosłowacki samochód ciężarowy, który służył do targania bardzo ciężkich przedmiotów. Ten tutaj był bardzo popularny podczas budowy wielkich bloków z wielkiej płyty. Często widziano go właśnie, jak te wielkie płyty targał. To jest taki ciągnik balastowy. Model 813 był wykorzystywany również we wojsku, w straży pożarnej. Te wojskowe miały 4 osie z napędem 8x8.
A tutaj mamy taki mały bonusik w postaci Stara 266 po mojej konwersji. Oczywiście oryginalnie ten samochód był cały żółty, a tutaj przerobiłem go właśnie na wojskowego i po raz pierwszy zrobiłem Stara 266 w kamuflażu. Zwykle robiłem albo wozy strażackie, albo całkowicie zielone samochody. Tutaj jest, powiedzmy, taki ciapaty. Prace nad Starem 66 zaczęły się już w 1952 roku w wyniku konkursu na opracowanie dokumentacji technicznej terenowego samochodu ciężarowego średniej ładowności. Jednym z kryterium było to, żeby jak najwięcej części ze Stara 20 i Lublina 51 pasowało do tej nowej konstrukcji. W 1953 roku zbudowano już dwa prototypy dwuosiowego modelu Star 44 oraz trzyosiowego Star 66. Stara 66 zaczęto już w 1958 roku produkować seryjnie. Można było załadować na niego 4,5 tony. Najczęściej samochód był wykorzystywany we wojsku, ale zdarzało się, że trafiało na przykład do straży pożarnej albo firm budowlanych.